Siły większej, tylko co jest?
Eee, Bóg. Bóg.
Oni tutaj, tutaj Wiesiu, oni tutaj już powiedzieli, my żeśmy postawili na Boga. Jak chcesz iść z nami, to, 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 to tego. W pierwszym kroku dowiedziałeś się, że jesteś alkoholikiem, że jesteś bezsilny, że przestajesz kierować własnym życiem, udowodniłeś sobie sam. W drugim kroku uwierzyłeś, że jest siła większa niż ten, a w trzecim kroku jest, jest ten. I, i w naszym, w naszym zrozumieniu tych przyjaciół, którzy robili ten program, mówili, mówili jedną rzecz, że jedynie my powierzamy to Bogu.
Wolno mówmy.
Bóg, i, ale dodali genialną rzecz, jakkolwiek go pojmujesz. Bóg tak naprawdę, bo to, to, to jest symbol, to jest, to jest słowo, nie? Bo, bo, bo nikt do końca nie rozumie Boga, bo nie, bo nie, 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 niepoznawalny. Ale to jest symbol, wiesz, może, może to być Mahomet dla ciebie, może go nazwać Jahwe, może, może, to jest twoja sprawa, wiesz, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
Tutaj nikt się tutaj nie zburza. Dlatego tutaj mówią nawet, Bóg jakkolwiek go ty pojmujesz. Nie musisz pojmować Boga w sensie chrześcijańskim. Nie, jakkolwiek go pojmujesz. I to jest, to jest wspaniała sprawa. Te, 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 te. I te trzy kroki tak naprawdę, wiesz co, zrobione solidnie, to jest podwalina do, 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 do fundament, do, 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 do budowy reszty kroków. Bez tego nie da rady. Jak naprawdę nie uznasz, nie, nie znajdziesz. Po co potrzebna jest ci siła, Wiesiu, do życia? I gdzie jej szukałeś?
Ja, <laughs> mnie siłę dawał alkohol, bo, bo jak się napiłem, to po prostu jak miałem kaca, to później szukałem, gdzie się znowu napić, a jak się napiłem, to wszystko mogłem zrobić, wszystko mogłem.
<laughs> Wiesiu, była to siła olbrzymia?
Oczywiście, to spirit.
I, i, i teraz oni tutaj nawet mówią w tym, tym programie, że musi taką siłę znaleźć do, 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 do życia.
Tak.
I, i to jest istota. I to życie o, o, ofiaruje ci jak gdyby program, który zawierta, zawarta jest bardzo wielka, wielka część tak naprawdę powierzenia Bogu. Powiesz to Bogu. Jest, jest, jest takie, taka dwadzieścia cztery godziny któregoś tam, tam dnia jest takie powiedzenie. Jeżeli raz powierzyłeś Bogu swoje życie, to nie odbieraj mu co chwilę. <laughs>
Ja nieraz muszę codziennie powierzać się.
Ale codziennie to mało, że codziennie, to, to, to jest ważne, co mówisz, o, to ważne bardzo, ale co jakiś czas zapijamy, to jakby zabieramy z powrotem Bogu, to zaufaj Bogu.
Codziennie. No. No. Tak. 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 Oddaj mu to, tak.
Jak mu nie zaufaj, bo krok trzeci jest krokiem zaufania.
Tak.
Zaufaj. Krok pierwszy jest krokiem wiesz czego? Prawdy. Stałem, stałem w prawdzie, jestem alkoholikiem, jest to choroba e, nieuleczalna?
Jest to choroba śmiertelna.
Tak.
I muszę, muszę z tym się pogodzić. I, i prawda z początku boli, ale potem nagle trzeba się godzić z tym. I druga sprawa, muszę się już uświadomić, że nie kieruję własnym życiem. I wiesz, co ja dostałem takiego genialnego?
No.
Moja sponsorka powiedziała mi, bo ja się z tym zacząłem sprzeczać. I mówi, wiesz co, Ewa, jak, jak, jak piję, no trudno, żebym kierował własnym życiem. <laughs> Ale teraz jak nie piję, to będę kierował, to będę kierował.
To oczywiście, tak.
A ona, ona się zaczęła śmiać. To już, co ty gadasz? Ja mówię, no będę kierował własnym życiem.
To, to spraw, żeby deszcz spadł, tak?
Ona mówi, tak, a ona powiedziała taką genialną rzecz. Felek, nikt na świecie nie kieruje własnym życiem. I mówię, Ewa, co ty gadasz? Kurwa, są ministrowie, premierzy, <laughs> ludzie, nikt na świecie nie kieruje własnym życiem. I wiesz, co tak naprawdę pod spodem leży te, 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 te wiadomości? Leży jedna rzecz. Bóg chce nam powiedzieć, życiem kieruję ja.
Ha! A już teraz dał bombę. No.
Tylko on nie mówi wprost, tylko na, na razie nas przygotowuje do tego, żebyśmy się oswoili z tym, z tym. I dlatego już w trzecim kroku mówi się, postanowiliśmy powierzyć nasze życie, nasze życie opiece Boga, jakkolwiek go pojmujemy. To jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne takie, takie, takie rozważanie, które powinno być, wiesz, <clears throat> bo ona pomaga.
Słuchajcie, czyli zakończmy na tym trzecim kroku, zanim przejdziemy do czwartego i piątego. Czyli generalnie tak. War- warsztaty powstały, żeby zapoznać z krokami i tak jak Felek powiedział, genialną dzisiaj rzecz, że najważniejsze są te pierwsze słowa tych kroków, nie później rozwinięcie, tak jak to jest w dwanaście, tylko tytuł, tytuł tych kroków, czyli czwarty.
Tytuł, tytuł.
Zrobiliśmy gruntowny i odważny obrachunek moralny, nie? I jak to rozumiesz, tak to rozumiesz. Jest to na pewno pomocne, ten podręcznik dwanaście na dwanaście i w Wielkiej Księdze też są przykłady pani Jonesa, pana Browna i tak dalej, nie? Taka pokazana jest tabelka, ale generalnie jak my to ro- rozumiemy? To jest, to jest, to jest dla mnie bardzo odkrywcze, to, to co Felek powiedział. I słuchajcie, i teraz tak. I to, co powiedział e, o, o kroku trzecim, czyli w pierwszym, że przestaliśmy kierować własnym życiem, ale w trzecim, kto może, komu możemy oddać tą, tą kierownicę? Oczywiście Bogu, nie?
Tylko Bogu.
Tylko Bogu. I tylko On kieruje tym życiem.
Tak, dokładnie.
No. I zaraz będziemy rozmawiać o kroku czwartym, piątym, szóstym, siódmym.